Witam serdecznie, z tej strony ToropLaguna, a to jest kolejny odcinek w grze Atomowe Serce. Zbliżamy się do końca, prawdopodobnie już do ostatniej walki końcowej z naszym przełożonym Sieczenowem, więc ruszajmy, nie przedłużajmy dłużej.
Szefie?
Chronić. I jak, Haritonie, jesteś z siebie dumny? Co takiego mu naopowiadaliście z Larisą i Zinaidą? Siergiej, nie spodziewałem się po tobie takiej łatwowierności.
Milczeć! Namieszałeś mi w głowie, wymazałeś pamięć. Czy ja jestem zabawką dla ciebie jak ci inni podłączeni do kolektywu? Za kogo ty się uważasz?
Spokojnie, Siergieju, jesteś zestresowany. Nic dziwnego, rozumiem to. Ale ty, Haritonie, miałeś chłopakowi pomagać, a ty próbujesz nim manipulować.
Ja? Nie zrzucaj winy na mnie. To nie ja staram się zamienić wszystkich w bezrozumne marionetki i pozbawić ich wolnej woli. I wcale nie chciałem stać się gadającą breją, ale ty się cieszysz, że tak się stało, bo wykorzystasz wszystko i wszystkich, by osiągnąć swój cel, w tym i mnie, i swojego osobistego agenta.
Jak śmiesz? Straciłem was obu, a potem was ocaliłem. Byliście cudem nauki, Jesteś moim najlepszym przyjacielem, Haritonie. A major jest dla mnie jak syn.
A te dwie są dla ciebie jak córki, co? A wszyscy ci, których podłączysz do kolektywu, wszyscy, których umysły będziesz kontrolował, kim oni są dla ciebie? Milionami przybranych dzieci? Ludzie są dla ciebie zwykłym surowcem.
Chciałem dać ludzkości olśniewającą przyszłość. Niewyobrażalne osiągnięcia. Chciałem otworzyć nam drogę do gwiazd.
Zamknijcie się obydwaj! Ręce do góry! Czarodziej pieprzony! I każ tym odejść! Liczę do trzech! Raz!
Szkoda.
Dwa!
Szkoda, że tak to rozegrałeś i nawet nie spróbowałeś rozwiązać tego pokojowo. Ale nie dam ci stanąć na drodze postępu. Prawa, lewa, zlikwidować.
Jedziemy! Ej! Kwadrat! A muszę się uwolnić, dobra. Co, mnie zabili? Tylko raz ominąłem ten? Ale lipa. <laughs> Dobra. Nie spodziewałem się tak szybkiego ataku. Nie mogłem nic zrobić. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Jakiś guzik będzie trzeba nacisnąć. Pewnie kwadrat? Trójkąt. Jak to szybko poleciało. Ha. Krzyżyk. Gdzie z tym dłutem? Złazi ze mnie. <laughs> Kopnął ją w udo. Jo. Ej, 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 spokojnie, dziewczyny. Porozmawiajmy. Puszczaj mnie. Fruwać jeszcze potrafią. Ja rozumiem, że używają tej, ale... O, o. O, że szlak. Quick time eventy? Cała walka? Dobra. Dawaj grubasa, młody.
Ja pierdolę, co to jest?
Przestań o wszystko obwiniać maszyny!
Pierdolone skwary! To są niezaprzeczalne, twarde fakty!
Ginąć.
To właśnie chcę skorygować. Zwyczajnie wchodzisz do mojego biura z
A twój szacunek, Dimitrze, do wszystkich?
Nie, ja życia nie mam. Ja życia nie mam.
Uruchomię kolektyw 2.0. Świat będzie wolny od bólu, cierpienia i takiej małostkowej agresji jak twoja, Petr.
Typo! Czyli żeby wszystkich uszczęśliwić, wystarczy zabić nieszczęśliwych ludzi. Co nie, doktorze?
Ja w ogóle trafiam?
Przestań mi mieszać w głowie. Jeden z tych robotów to Jekaterina Nieczajewa, moja żona, której nie pamiętam?
Strasznie mało życia im zabieram.
Który?
Obydwa!
Próbowałem przywrócić bezpieczeństwo.
Uuu.
Został dosłownie rozerwany na pół.
Dobra. Zagrajmy sobie.
Obie jej półkule, ale
Dosyć tego!
Ale mają dużo życia.
Jestem skłonny uwierzyć, że tylko chciałeś mi pomóc.
Padaj.
Ale nie mogłeś mi o wszystkim powiedzieć?
Ale mogłam do ciebie
A już! Zbudź się!
Uwolnij mnie.
Katia.
Gdzie ty jesteś?
Moja żona nie żyje. Seczenow ci ją odebrał.
Poddaj się P-3 i daj mi Charitona, zanim ktokolwiek inny.
Dymitr sugeruje, że zrobi mi krzywdę. Ty będziesz następny.
Ło, co to było?
Znajdź mnie.
Naprawdę zabijesz własną żonę, Siergieju?
Polimer. Gdzie ty jesteś? Pyk. Pyk. Gdzie ty jesteś? Ło. Pyk. Życie. Aha, bo apteczek już nie mam. Pyk. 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 Ładuj to. Pyk. W sumie, dawaj tą. Gdzie ty jesteś? Nie podoba mi się to, co tam robicie, dziewczyny. A to wcale nie pomaga. Ło. Dobra. Ty pierwsza. Padaj, babo. Ło. Aha.
Przestań mi mieszać w głowie! Jeden z tych robotów to Jekaterina Nieczajewa, moja żona, której nie pamiętam? Który?
Obydwa!
Próbowałem przywrócić Leslie do życia, choć jej mózg został dosłownie rozerwany na pół. Chciałem zwrócić obie jej półkule, ale proces był zbyt złożony.
Że co? Po jaką cholerę? Wystarczy, że dłubiesz w mózgach żywym ludziom! Martwych mogłeś zostawić w spokoju! Dosyć tego! Jestem skłonny uwierzyć, że tylko chciałeś mi pomóc, ale nie mogłeś mi o wszystkim powiedzieć?
Przykro mi, Siergiej, nie wiedziałem, co mam robić.
Odwołaj bliźniaczki i każ im ze mną porozmawiać!
Wybacz, ale teraz walczą z Harrisonem, nie z tobą.
Szukałam, ale mogłam do ciebie dotrzeć tylko wtedy, gdy byłeś w stanie
A już! Budź się!
Zakończ to teraz. Uwolnij mnie.
Katia.
Twoja żona nie żyje. Seczenow ci ją odebrał.
Poddaj się P3 i daj Haritona, zanim ktokolwiek inny w ciebie.
Dymitr sugeruje, że zrobi mi krzywdę. Ty będziesz następny.
Obaj, błagam. Znajdź mnie.
Naprawdę zabijesz własną żonę, Siergieju?
Ty parszywa szujo.
Siergieju, ty nic nie rozumiesz! Hariton tobą manipuluje! Hariton uzyskał dostęp do modułu Woschod w twoim mózgu i zaczął wysyłać cię do Limbo. Byłem zajęty przygotowaniami aktualizacji kolektywu, więc nie zauważyłem od razu. To on zabił Mołotowa. O, powiedz mi, Haritonie, to samo zrobiłeś doktor Filatowej? Wykorzystałeś mojego agenta, żeby rozerwał ją na strzępy?
Mam dosyć twojej obłudy, Dimitrze. Ja robiłem za ciebie brudną robotę, a ty pozostawałeś bez skazy.
Ci ludzie nie zasłużyli na śmierć. Dlaczego to zrobiłeś?
Ty skurwysynu, cały ten czas.
Mam cię już dość, majorze. Wykonałeś swoje zadanie.
Trzy, chłopcze, wstawaj! Wstawaj! Czego ty chcesz?
Chcę to wszystko zakończyć, Dymitrze. Chcę, by wasz żałosny rodzaj ludzki, który nie ma żadnej przyszłości, w końcu pojął, że najwyższa pora, by ustąpić miejsca kolejnemu etapowi ewolucji. Mnie.
Haritonie, jesteś złem wcielonym. Co zamierzasz zrobić z ludzkością i kolektywem?
Nie powinieneś nazywać złem czegoś, czego po prostu nie jesteś w stanie zrozumieć. Zło to pojęcie abstrakcyjne, a twoje rozumowanie zaś jest ograniczone, Dima. Jesteś jedynie człowiekiem, gatunkiem, który wkrótce wyginie. Uświadomiłem to sobie, gdy sam przestałem być jednym z was. Ograniczenia nie pozwalają wam dostrzec prawdy. Ludzie po prostu nie chcą ewoluować. Jedyne, czego pragną, to komfortu i satysfakcji, które oczywiście mają dać.
Przecież nie chciałeś dołączyć do macierzy. Nie! Stój, Haritonie!
Zmieniłem zdanie.
Jednostka Argentum weszła do gabinetu doktora Seczenowa i nie znalazła po nim śladu. Z częściowo odtworzonych nagrań wynika, że humanoidalny obiekt neuropolimerowy zbliżył się do ciała doktora Seczenowa. Po czym całkowicie je pochłonął. Po wydarzeniach opisanych w raporcie niezidentyfikowany humanoidalny obiekt neuropolimerowy opuścił gabinet i zniknął.
P1, P2, P3. Mózg wolniej.
No kurwa mać!
Ok, mamy napisy końcowe, czyli koniec naszej gry. Coś tutaj się chyba interfejs popsuł, ponieważ <laughs> możemy używać zdolności. Chyba. No powiem wam, takiego zakończenia się nie spodziewałem. Cały czas nasz kompan w rękawicy okazał się zdrajcą. Gra nie jest za trudna, nie jest też za łatwa. Jak się ulepszy już wszystkie przedmioty, to staje się łatwiejsza, chociaż ostatni boss był fajny. Zabrał mi to dwa podejścia. Ale tyle, ile my żeśmy się dowiedzieli w ostatnich trzech odcinkach, to prawdziwy mindfuck. Normalnie mózg na ścianie, nie? To, co się wydarzyło w tej grze. Jestem bardzo szczęśliwy, że mogłem sobie ją ograć. A przede wszystkim nie skończyliśmy jeszcze do końca gry, ponieważ ma ona 3 dodatki i jest jeszcze jeden w planach. Oczywiście tymi trzema dodatkami za niedługo się zajmiemy. Czwartym zajmiemy się, jak oczywiście wyjdzie.
No i zostało nam jeszcze zebranie tej do platyny i przejście gry na najtrudniejszym poziomie trudności. Zobaczmy sobie jeszcze tylko, co jest po napisach końcowych. Moim zdaniem gra to takie 8 na 10. Możliwe, że nawet 7,5 na 10, ponieważ ten otwarty świat troszeczkę mnie znużył, aczkolwiek fabularnie końcówka, ulepszenie broni, arsenał, jaki żeśmy posiadali, nieźle. Chociaż faktycznie na poziomie tym, którym teraz grałem, to większość korzystałem tylko i wyłącznie z broni białej, jak i z pistoletu i shotguna, bo wydawały mi się najlepsze, a na sam koniec to wykorzystaliśmy Kałasznikowa, no i do walki z ostatnimi bossami, bo były aż dwa bossy, w tym nasze dwie dziewczyny, czyli lewa i prawa, w szczególności, że z jedną walczyliśmy dwukrotnie. Wykorzystaliśmy sobie właśnie grubasa, czyli bazukę z samonaprowadzającymi pociskami. Celowanie było troszeczkę utrudnione, ponieważ trzeba było przybliżyć sobie, a dopiero potem, gdy jak się pojawiła czerwona kropka, wystrzelić i on leciał samonaprowadzający. Muzyka w grze też jest bardzo fajna. Niestety YouTube się czasami przyczepia do muzyki, która jest w grze. Możliwe, że nawet z napisów końcowych będzie trzeba usunąć muzykę. Niby się czepiałem do praw autorskich, aczkolwiek nie blokują filmów. Przynajmniej na chwilę obecną nie jest to jakiś tam poważny problem, aczkolwiek w przyszłości w filmach będzie trzeba to niestety usunąć. Jeżeli tak nawet było, to bardzo przepraszam. No a my zobaczmy, czy jesteśmy w stanie łazić sobie po mapie, cokolwiek zrobić, czy to jest już koniec naszej fabuły.
Słuchaj, Michał, coś jest nie tak z automatem renowacyjnym przy rurze drenażowej. Poprosiłem o skrzynkę na narzędzia, a zamiast tego wyleciał oszalały trzmiel i rzucił mi wielki pojemnik. Nie mogę się nawet dostać do środka. Zajrzyj tam, dobra? Nikt inny nie chce mnie tu.
Jesteś tam, kolego? Czy jest tu ktoś Żywy? Nic nie widzę.
Tak, jestem. Agent P3. Przykro mi.
Powiedz mi, chłopcze, ale szczerze, czy te śmiecie rozwaliły też moje świnie i kury?
Cóż, jakby to powiedzieć, ogólnie to nie, ale też tak. Ktoś je rozwalił. Troszkę.
Ty to zrobiłeś? <laughs> O, dzięki. Zamartwiałem się na śmierć. Iż całe życie starałem się zadbać, by były zdrowe i szczęśliwe. O ludzi w zasadzie nie dbam, zawsze ich przyjdzie więcej. Ale kiedy coś zagrażało moim zwierzętom, cały się gotowałem. Do tego chyba się <clears throat> przeziębiłem.
Co ty nie powiesz?
Drodzy widzowie, jeżeli podobał Wam się odcinek z gry Atomic Heart, bardzo bym prosił o zostawienie lajka, suba oraz komentarza, co pozwoli nam na rozwinięcie mojego kanału oraz na rozwinięcie naszej małej społeczności. Z góry bardzo Wam dziękuję, grał z Wami Torop, bywajcie.
Wow, it's beautiful.